Cześć, witam ponownie. Dzisiaj chciałam Wam pokazać, jak uszyć bluzę do dresów. Miejmy nadzieję, że nie będzie bardzo skomplikowana. Zapraszam wszystkich. Witam ponownie. Dzisiaj chciałam Wam pokazać, jak uszyć bluzę do dresów, czyli do tych spodni, które żeśmy wcześniej już uszyli. Ja tutaj przygotowałam rysunki techniczne, rękaw, tył i przód. Należy to narysować, tak jak są wymiary, a następnie wyciąć po liniach kolorowych. Gdy już wytniemy, będziemy mieli takie oto formy. Przód, tył i rękaw. Aby wyciąć naszą bluzę, potrzebujemy tkaniny. Ja tutaj wykorzystałam tkaninę troszeczkę taką z dzianiny, troszeczkę elastyczną. Więc tkaninę należy złożyć podwójnie i następnie przyłożyć środek tyłu do złożenia tkaniny. Tak samo środek przodu do złożenia tkaniny. Natomiast rękaw musimy tak złożyć, żeby złożenie tkaniny było w tym miejscu, gdzie jest najwęższy rękaw. Rękaw należy wyciąć dwa razy. Ja tutaj przygotowałam już wycięte części, które będą nam potrzebne. Czyli tak, to jest przód, tutaj jest tył, tutaj jest dwa razy wycięty rękaw. Następnie wycięłam kawałeczek ściągacza, z którego zrobię stójkę, który ma 12 cm długości i 3 cm wysokości, jak również ściągacz do bluzy do dołu, który ma 11 cm długości i 4,5-4 cm wysokości. Gdy już to wytniemy, możemy teraz przystąpić do szycia. Pierwszą czynnością będzie zszycie ramion, czyli nasz tył i nasz przód rozkładamy prawą stroną do prawej. Przykładamy dokładnie ramię do ramienia, do podkroju szyi i szyjemy na całej długości ściegiem zygzakowym na około 3 mm. Ja tutaj mam już zszyte ramiona, czyli tak jak widać tu i tu, przód z tyłem. W ten sposób. Gdy już to zrobimy, będziemy wykańczać podkrój szyi. Do podkroju szyi wycięłam kawałeczek ściągacza. Ściągacz ten będzie uszyty na lewą stronę po to, żeby po prostu był kontrastem do bluzki. Aby uszyć ściągacz do bluzeczki, zakładam po pół centymetra z każdej strony. Następnie składam go na połowę w ten sposób, o tak. I teraz to możemy to przywastrygować ręcznie, żeby nam się to wszystko ładnie ułożyło. A jak nie, to możemy to przyszyć na maszynie ściegiem zygzakowym. Po zszyciu ramion w bluzeczce, tak jak mówiłam, na około pół centymetra, I po zszyciu tego ściągacza, który będzie na wykończenie stójki, składamy ściągacz, składamy na połowę i zaznaczamy jego środek. Możemy go zaznaczyć mydełkiem. O, w ten sposób, żeby po prostu było widać. I bluzeczkę składamy ramię do ramienia i wtedy zaznaczamy, gdzie jest środek tyłu. Ja tutaj użyję szpilki. I tak samo środek przodu zaznaczę szpilką. Następnie ściągacz, który uszyłam, przykładam tutaj, gdzie jest ten otwór, którym później wciągniemy sznureczek, przykładam po prostu do szpilki w ten sposób. Najlepiej jest to jednak przyfastrygować i następnie tutaj ten znak, który był na ściągaczu, musi nam dojść tutaj do szpileczki. Ja zacznę tu od końca. Najpierw przypnę to szpilką, gdzie jest środek tyłu, a następnie do przodu w ten sposób. O, tak zrobię. O. I też tutaj to przypnę szpileczką. O. I tak samo z drugiej strony ten ściągacz musi nam się kończyć po prostu tutaj, gdzie jest ta szpilka. O tak, w ten sposób. Ja proponuję, żeby to przyfastrygować. Tutaj mam już przyfastrygowaną taką stójeczkę. Jak widać, ona nie jest jeszcze przyszyta dobrze, ale jest już przyfastrygowana. Tak to będzie wyglądać. Czyli z przodu będzie miał dwa takie te otwory, gdzie się wciągnie sznureczek lub tasiemkę. O, w ten sposób. I teraz należy to jeszcze raz ładnie przyszyć, bo dlatego, że ja to przyfastrygowałam tylko ściegiem gęstym, zygzakowym. Gdy mamy już przyszytą stójkę, możemy przystąpić do przyszycia rękawa. Aby przyszyć rękaw, musimy znaleźć środek rękawa. Rękaw jest złożony w ten sposób, że tkanina prawa jest w środku. Tutaj składamy go na połowę i zaznaczamy środek. Ja tu zaznaczę kredką. Środek ten przykładam na szew ramieniowy bluzki. W ten sposób. O, i tutaj go przypinam. Następnie prostuję tkaninę z jednej i z drugiej strony. I teraz przyszyję go na 3 mm ściegiem zygzakowym. Gdy przyszyliśmy już rękawy, o, tutaj z jednej i z drugiej strony ściegiem zygzakowym, możemy przystąpić do przyszywania ściągaczy do dołu bluzki z przodu i z tyłu. Ja tutaj mam wycięte dwa ściągacze na długość 11 cm. Wycięłam po to dłuższe, żeby było mi łatwiej szyć. Wystawiam kawałeczek ściągacza z jednej strony, a jeszcze coś. Tutaj ściągacz składamy prawą stroną do środka. Wystawiamy kawałek za materiał, dlatego żeby było nam łatwiej szyć. Podkładamy to pod maszynę I następnie lekko naciągamy. W identyczny sposób wykonujemy to również z tyłu, czyli po przyszyciu ściągaczy, tak jak mówiłam, są one dłuższe, obcinam je równo z tkaniną zasadniczą. Gdy już przyszyliśmy ściągacze i wyrównaliśmy wszystko, żeby było ładnie, równiutko, wszystko co nam wystawało, możemy przystąpić do zszycia boków. Przykładamy ściągacz dolny do ściągacza w ten sposób, o tak, czyli prawa strona bluzki jest w środku. O, i możemy już zszyć rękaw, starając się, żeby wszystko było równo. O, pamiętajmy zawsze, żeby tu, żeby na dole, gdzie będzie nam się kończył szew, żeby było równiutko. O, w ten sposób. Tak samo robimy to i z drugiej strony. Gdy już żeśmy zszyli całą naszą bluzeczkę z każdej strony, obcinamy wszystkie nitki, wszystko co nam tu wystaje, żeby to było ładnie, elegancko, czyściutko pod spodem. Gdy już to zrobimy, wywrócamy. A, jeszcze coś. Żeby to ładnie wyglądało, ja proponuję, żeby to na koniec wszystko jeszcze tak ładnie, ręcznie powykańczać. Ten szew, który jest właśnie tu przy rękawie i ten szew na dole przy ściągaczach. Kawałeczek, żeby go tak ładnie przyszyć. Następnie wywracamy to wszystko na prawą stronę. O, tu już wywróciliśmy. Ja wykorzystałam tutaj do wciągnięcia do stójki sznureczek. Taki miałam, więc taki wciągnęłam. I teraz jeszcze coś. Tutaj ten sznureczek zamocowałam troszeczkę z tyłu, dlatego że jak dziecko ciągnie, to nie chciałabym, żeby tego wyciągnęło wszystko. Po prostu ten sznureczek będzie zawsze w jednym miejscu. Na rękawie przyszyłam malutką kokardeczkę do ozdoby. I teraz już możemy ubrać naszą lalkę. Nasza lalka jest już gotowa. Ma piękny komplet sportowy. Teraz możemy ją zabrać razem z nami na spacer. Cześć, do następnego razu.